Ostatnio dowiedzieliśmy się, że w miastach położonych w górach smog zalega najdłużej.
I nawet silny wiatr nie jest się go w stanie pozbyć.
Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak inne czynniki wpływają na smog?
Ostatnio czytałem, że smog najgroźniejszy jest zimą.
I to nie tylko dlatego, że najwięcej wtedy palimy w piecach.
Dlatego dzisiaj przyjrzymy się, jak smog zachowuje się w różnych temperaturach.
No to na co czekamy? Do dzieła! Do dzisiejszego doświadczenia będziemy potrzebować
Dwóch dużych szklanych naczyń,
dwóch mniejszych szklanych naczyń, które umieszczamy w środku większych,
gorącej wody
pokruszonego lodu
i papieru, który będzie nam imitował drewno.
oraz opcjonalnie termometra do mierzenia temperatury. Jeśli macie już wszystko gotowe, możemy zaczynać dzisiejsze doświadczenie.
Do jednego dużego naczynia wsypujemy lód.
A do drugiego gorącą wodę. Pamiętajcie, aby ani woda, ani lód nie dostały się do mniejszego naczynia w środku. Kiedy w jednym naczyniu jest gorąca woda, a w drugim lód, możemy sprawdzić ich temperaturę. Temperatura w naczyniu z gorącą wodą wynosi 18 stopni Celsjusza, prawie 20.
W naczyniu z zimną wodą jest 5 stopni.
Teraz, gdy znamy temperaturę w obu naczyniach, gniemy kartki papieru, podpalamy je i wsadzamy do obu naczyń.
Teraz czekamy, aż kartki się spalą.
I zaczynamy moją ulubioną część, czyli obserwację.
Jak widać, z naczynia zanurzonego w gorącej wodzie dym ulotnił się.
A w naczyniu zanurzonym w zimnym lodzie dym zostaje. Jaki z tego wniosek?
Wniosek jest z tego taki, że w zimy jesteśmy najbardziej narażeni na smog, ponieważ wtedy utrzymuje się on najbliżej ziemi.
Czyli szczególnie w taką pogodę jak teraz.
Kiedy temperatura waha się w okolicach zera, musimy szczególnie uważać.
I mniej palić w piecach.
Dokładnie, żebyśmy mogli razem wygrać ze smogiem!